Hej, hej, witam się z Wami w środę. Co myszko? Eliza też się wita, jakby co. Chciałam się z Wami przywitać i pokazać Wam, co dzisiaj będziemy robić. Nie będzie to nic specjalnego, ale taki domowy vlog. Więc na początek pokażę Wam, co robię dzisiaj na obiad, bo aktualnie jestem w trakcie przygotowywania i tam piekarnik za mną z tyłu się odzywa, że jest już nagrzany, także nie przedłużam i już Wam pokazuję. Więc tak, dzisiaj będą bataty. Jeszcze muszę je doprawić zaraz, ale to jak już będą wysypane na blaszce. I będzie łosoś z warzywami, ale najpierw bataty do piekarnika na 40 minut, łosoś na 20, także na spokojnie. Tutaj przygotowana blacha wyłożona papierem, także zaraz Wam pokażę, ile tego wyjdzie. Bataty były dwa duże, także zaraz zobaczycie. Myślę, że spokojnie cała blacha z tego będzie. Tutaj moje grzeczne dziecko, takie śliczne, uśmiechnięte, tak? A co to za fryzura? A już kopiesz mamę, tak? Co to za stópki? Tak, i tutaj plac zabaw, nie? Oczywiście 1000 zabawek, żeby szło przygotować spokojnie obiad, prawda? Proszę, to dla Ciebie. Sprawa wygląda tak, że muszę wyjąć szybko jeszcze jedną blachę, bo o dziwo nie zmieściły się wszystkie. Ok, bataty w piekarniku, a ja zabieram się za rybę. Tutaj łosoś z marchewką i z papryką. Wrzucam do piekarnika na jakieś, nie wiem, 20 minut do moich batatów. I jeszcze z racji tego, że Eliza skończyła wczoraj pół roku, więc ruszamy z rozszerzeniem diety. Gotuję dla niej batata i marchewkę, więc zobaczymy, czy zje z nami. I muszę złożyć jej krzesełko do karmienia, bo kupiliśmy je po chrzcinach, no ale stoi w kartonie. Ale postanowiłam, że je złożę, spróbujemy ją do niego włożyć. Wiadomo, że młoda jeszcze nie siedzi sama, ale na czas karmienia myślę, że jak najbardziej można ją tam wsadzić na te 5-10 minut i nic złego się nie stanie. Także zaraz Wam pokażę, jakie krzesełko wybraliśmy. Tutaj dla Elizy gotowana marchewka i batat. Wybraliśmy takie krzesełko marki Kinderkraft, model Fini. W kolorze czarnym z drewnianymi nogami, czyli tak jak nasze krzesła w kuchni, więc będzie pasowało. Więc tak, Eliza obudziła się ze swojej turbodrzemki, która trwa 30 minut. I co robisz, powiedz mi? Gdzie chcesz iść? No, no dawaj do przodu. Dawaj. Do przodu. Hej, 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 hej. Dawaj do przodu, no uderzysz się w głowę. Cik, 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 cik.
Ej, modelka. Sukienka ci się podwinęła, wiesz o tym? Co? Nie ma Agi. Pojechała. Pojechała Aga. I nie mówi się Aga, tylko babcia. Wiesz o tym? Nie, nie, nie. Dziecko dostało kawałek folii i się cieszy. O, fajna zabawka. <laughs> Się śmieje. Sama do siebie, no super. Korzystając z tego, że jest jeszcze super pogoda, nie wiem, jest godzina chyba 18, wyszłyśmy sobie posiedzieć jeszcze trochę na dworze z Elizą, zaczerpnąć świeżego powietrza. Mój mąż coś tam stuka. Poprosiłam go, żeby był cicho. Eliza się odzywa. Już wam pokażę malutką. Hej, Eliza, co słychać? Bawisz się? Tak? Stopy standardowo na pałąku. I ogarniamy metki, chyba najfajniejsze z całej zabawki.
Pełne skupienie, dwie brody <laughs> i jazda. Eliza, ty już tak ładnie reagujesz na imię? <gasps> Ojeju! No i kawka obowiązkowo. Chyba moja druga kawa dopiero dzisiaj. No tak jak już mówiłam, mamy chyba godzinę 18. Ale to był szalony dzień. Prawda? Halo, gdzie wychodzisz? Ej, Eliza, gdzie ty idziesz? I stopę mi tutaj wystawiłaś? Eliza! Halo! <laughs> Dobra jest, nie? Aha, fajnie. No mi patrz! <laughs> Ona się sama śmieje z tego. <laughs> Eliza! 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 Hej! Więc tak, wróciłyśmy do domu. Bum. Idziemy szykować kąpiel i dziewczyna idzie spać. Bo z racji tego, że miała dzisiaj może łącznie godzinę drzemki, dwie po pół godziny, to robi się już trochę zmierzła. Kto tam jest? A propos naszego dzisiejszego karmienia, a właściwie to próby karmienia, to opowiem Wam, jak już mała pójdzie spać. Będę miała chwilę w spokoju, bo teraz jak słychać znowu coś tam się buntuje w łóżeczku. Kwestia wygląda teraz tak, że Eliza bardzo chciałaby już raczkować. Już fajnie podnosi się na całych rękach, dupkę daje do góry. Ale jeszcze nie za bardzo ogarnęła, jak się przesuwać do przodu. Do tyłu coś tam się przesunie. No i strasznie ją to irytuje, jak stoi w miejscu i nie może się poruszyć. Zaraz Wam pokażę, co ona tworzy w tym łóżeczku. Myślę, że pora już obniżyć łóżeczko. Mi się już śpi.
Czy istnieje słodszy widok? No, tak jak już Wam pokazałam, moje dziecko śpi, jest godzina 19, także super. Bardzo szybko zasnęła, bo wczoraj zasypiała ponad godzinę, co tak naprawdę nie zdarza jej się często. No ale ucięła sobie drzemkę przed godziną snu, więc to wiele wyjaśnia. I wracając do tematu rozszerzenia diety, tak jak widzieliście, dzisiaj Eliza dostała ugotowanego batata, marchewkę i kawałek łososia. Sprawa wygląda tak, że ja prawie dostałam zawału. Strasznie się bałam, bo jak widziałam, że odgryzła połowę marchewki, no to był straszny widok. No ale na szczęście szybko ją wypluła, więc przestałam się martwić. No wiadomo, jak to początki. Polizała trochę, porozrzucała. No i tyle, zobaczymy. Mam nadzieję, że z dnia na dzień będzie nam to coraz to lepiej wychodziło. Także trzymajcie za nas kciuki. A ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Idę odpocząć, ogarnąć, posprzątać. No i spędzić może wieczór z mężem. Do zobaczenia.